Czy Team X się już kończy? Było też pytanie, co z twoim nowym kotem, jeżeli będziesz musiał wrócić do domu X po koronawirusie, skoro Marcin jest uczulony?
Nie mogę powiedzieć. <laughs> Ty wiesz czemu może być.
<laughs> No, w sumie tak.
<laughs>
<laughs>
No, powiedzmy, że nie będą wchodzić sobie w drogę. <laughs> O.
No, dobrze wytłumaczone, dobrze wytłumaczone. Dobrze, możesz powiedzieć, która jest godzina, Stuart, bo nie chcę jakby przeciągać, żeby mi się wyłączył live.
18:23.
Okej, to spoko, to myślę, że się wyrobimy. Dobrze, następne pytanie. To jest takie rozbudowane, znaczy rozbudowane, proste, ale rozbudowane.
No.
Kasper się wyprowadził, Michał odszedł, Stuu mieszka w swoim mieszkaniu w Warszawie. W domu został tylko Marcin i Natsu. Czy Team X się już kończy?
Nie wiem, może. Może nie. Zobaczymy. Ci, którzy zostali, są bardzo pracowici, bardzo się poświęcają, bardzo działają, więc to jest fajne. Nie wiem, zobaczymy. Ja chcę nagrywać z ludźmi, którzy mają naprawdę pasję, kochają nagrywać filmy, a nie tak jakby wchodzą na plan i
Bo muszą.
że są tam za karę. Przecież to jest wymarzona praca, to jest szansa, która tyle ludzi by chcieli mieć w życiu i fajnie jest, tak jakby to wsiada na psychikę wszystkim, jeśli każdy nie jest tam, żeby to robić, chociaż jedna osoba nie chce na przykład w jakimś filmie być, albo jest kłótnia i ktoś ten, to się mega odczuwa, to mega się odczuwa i też było nas dosyć mało w porównaniu do innych, nie wiem, teamów i ekip, bo wiesz, w ekipie ktoś się pokłóci i jednej osoby nie ma, to to nie jest takie zauważalne na przykład na filmie, jakby dwie osoby nie były na filmie, a u nas był taki stricte 4-5 osoby z takiej osób, których ludzie zawsze chcieli widzieć w danym filmie.
Że nagle zniknął.
No jak jednej osoby nie było, to od razu było, że coś jest nie tak i takie rzeczy były bardzo zauważalne u nas i były ciężkie te nagrywki. Dlatego fajnie mi się nagrywa tego Minecrafta teraz, bo
Powrót do korzeni. <laughs>
tak, bo są wspomnienia i też fajnie mi się nagrywa filmy w domu, bo mogę totalnie poświęcić ile czasu na nie chcę. Nie ma żadnych ograniczeń, że 18, koniec nagrywek, mnie już nie ma, elo, wychodzę i tak dalej. Tylko wiesz, tak jak ja byłem w stanie poświęcić dla każdego w domu, jakby chcieli, żebym nagrywał do 6 rano, bym nagrywał do 6 rano. Jakby chcieli, żebym, kurde, nagrywał przez 3 dni dla nich filmik, nagrałbym przez 3 dni dla nich filmik, bo byłem osobą, która by się poświęcała.
Nieraz tak nagrywaliśmy.
No tak, no nieraz my tak nagrywaliśmy, ale czy to się wydarzyło prawie kiedykolwiek, jak już byliśmy w teamie?
Nie wydarzyło się, bo ludzie po prostu nie byli w stanie poświęcić się na zajebiste materiały i jeszcze była taka niechęć i częste kłótnie o to. I ja chcę robić zajebiste materiały, a nie 5-minutowe filmy na kanapie. I też nie chodzi o to, żeby ludzi zmuszać, tylko wszyscy myślałem naprawdę, że to jest naturalne, że wszyscy, którzy robią YouTube'a, to chcą robić takie filmy dłuższe i to się poświęcać. Okazało się, że nie każdy chce i wiesz, i z czasem zaczęliśmy robić tak, żeby zmienić te formaty i filmy i tak dalej, ale czułem niedosyt w sobie osobiście, mimo że te filmy miały mega dużo wyświetleń i tak dalej, to często były szybko nagrywane i nie były takie dopracowane, jakbym mega chciał. Ale było ciężko, no bo tyle rzeczy się działo, kurde, naraz, tyle kanałów do zarządzania, tyle rzeczy, tyle ludzi. Jeszcze nie byłem tylko tak jakby, wiesz, jedną stroną w tym, tak jak wiesz, Friz jest w ekipie, to jest Friz i potem jest sieć partnerska i inni ludzie, którzy ogarniają tę współpracę, to musiałem być też ja na tym, jak coś było nie tak. Wiesz, ciężko było, dlatego teraz jest trochę, myślę, że dla wszystkich fajna odskocznia, żeby tak jakby trochę odpocząć i zrobić swoje, zobaczyć na własną rękę, jak to się robi. I też ja mogę, wiesz, powrócić do swojego, ale na pewno to nie jest koniec.
Bo tak ci powiem, tak pół żartem, pół serio, dużo osób się śmieje, że ten koronawirus to jest taki los szczęścia dla was, nie wiem jak to określić, żeście dotrwali do roku.
Mam tylko...
<laughs>
<laughs> Nie wiem, ja z tego, co słyszę i z tego, co widzę, to jest bardzo, bardzo fajna w końcu atmosfera w domu, bo jest Natalia, która super ciężko pracuje. Ja z nią nagrywałem wcześniej, dlatego ją brałem pod uwagę, bo my potrafimy siedzieć na planie 8-10 godzin, żeby nagrać zajebisty film i nikt się nie kłóci, tylko
Bo ona nagrywała też filmy fabularne, więc jakby ma też doświadczenie w tym.
tak, i bawisz się w tym przy okazji. Wiesz, że to jest praca, musisz, bo wiesz, Natalia ma doświadczenie, bo była w szkole. Jak była w szkole, to na bank musiała siedzieć po 10 godzin czasami na planie, żeby wystąpić nawet na 5 minut, nie? I tak jakby docenia to na maksa, że to jest to.
I tutaj powiedzmy, że chodzi o szkołę serial, bo ludzie będą myśleli, że szkołę jako uczelnia czy coś.
I tak. A, szkoła serial w telewizji oczywiście, o to chodzi, bo ona była w tym. I wiesz, i ma te kulisy, wie, że to jest ciężka praca, że musi być jeden koordynator i weszła do tego totalnie nie jako tak jakby dojrzale podeszła do tego. I widać, ma te dwa filmy w tygodniu, jest super, są fajne, ma tą zmianę, jedno fabularne, jedno ten, oglądałem dzisiaj fabularny z Julią Kosterą, z Marcinem i super to wyszło, i z Czarkiem w ogóle, super, fajnie. I wiesz, w tym czasie, gdzie jest ten koronawirus, to ci, którzy zostali w domu, Wiesz, często jak jest coś złego na świecie albo jakaś sytuacja, to wtedy najmocniej ludzie budują sobie więzi, czy to jest wojna, czy coś, czy ludzie przechodzą jakiś ciężki kryzys razem, to wtedy budują sobie więzi w tym czasie, tak jakby często tak się jedno idzie z drugim. Więc myślę, że ci, którzy zostali, to bardzo mocno teraz są zgraną ekipą i fajnie widać, że oni są naprawdę przyjaciółmi, że wszyscy się lubią, że nie ma kłótni już w domu, że nie ma spin, wszyscy fajnie nagrywają, filmiki wychodzą super, są śmieszne, fajne.
A tu wróci Stewart i znowu wszystko legnie.
<laughs> Wróci Stewart i zrobi tam porządek.
<laughs>
Nie no. No właśnie nie wiadomo, czy Stewart wróci. No zobaczymy. W sensie, no, zobaczymy bardziej w zależności od sytuacji na świecie, tak?
Okej. Jasne. Dobrze, następne pytanie.
No, a nie, że nie chcę, bo chciałbym bardzo, mam tyle pomysłów. Co studio całujesz? Widziałeś ten? Widziałeś u nas?
Byłem, widziałem.
Widzisz te rzeczy, które są zbudowane?
Widziałem.
Zajebiście wyglądają, co?
No.
Kurde, już nie mogę się doczekać, żeby ich użyć. A nawet jakby całkowicie teraz, przykładowo mówiąc, jakby to nie było nawet teamu, żeby z nimi nagrywać, to zawsze mogę te rekwizyty i te studio wykorzystać, zaprosić, nie wiem, z dawnych youtuberów, nie wiem, kurde, Naruciaka czy coś, zrobić takie filmy z tymi ludźmi, takich Tak, znaczy no nawet nie samą paczką, tylko za każdym razem zaprosić kogoś innego, tak jak Gimper do swojej serii tam Lekko nie będzie, na przykład, no to ja wtedy mogę robić swoje.
Nagrać z kimś innym. Taką starą paczką.
Mam dużo pomysłów na filmy, wiem, że będą fajne i ludziom się spodobają, ale chcę, żeby były właśnie prawdziwe, i żeby każdy na filmie, który jest, to właśnie się cieszył, że jest i że im się podoba. Nawet jak ma trochę gorszy humor czy coś, bo każdy z nas ma czasami albo jest zmęczonym, to żeby było właśnie, żeby była fajna atmosfera i żeby nie było nacisku, że wiesz, że po prostu YouTube jest priorytetem, a nie jakieś melanże czy jakieś takie inne rzeczy. No. Trzeba takim, żeby naprawdę coś osiągnąć na YouTubie, to musisz dać z siebie wszystko.
Okej. Dobra, następne pytanie. Ja znam odpowiedź oczywiście, ty też jakoś musisz teraz wybrnąć. Czemu oddałeś swój pokój w domu X Natsu?
Kurde, Radek, nie mogę powiedzieć.
<laughs>
Ogólnie tak. Fajny żyrandolek, super było. Mega się cieszyłem, bo jej się to bardzo podobało, miała prysznicek i tak dalej. I przyszedł ten pan Zbyszek i pomalował pokój na różowo. Totalna odmiana, wygląda o wiele lepiej niż wyglądało. I mi się nie podobało, bo było niebieskie. No i ty się wyprowadziłeś, ale resztę nie mogę <laughs> powiedzieć. Po prostu dałem jej ten pokój, żeby była w domu, żeby była integracja i ja jako, że no, ja będę gdzieś indziej mieszkał.
Okej. Żeby nie mieszkała na strychu. Dobrze, następne pytanie. To pytanie oczywiście musiało paść, bo tego było najwięcej.
Patrz, jak przyszedł oglądać live'a.
Hej!
<laughs> Zrobiłem jej takie schody, żeby mogła wchodzić.
Muszę kiedyś... Ile ona ma w ogóle teraz?
2 miesiące.
O, to jeszcze mały słodziak.
10 tygodni. Tak, 10 tygodni. 2 miesiące równo.
2 miesiące to masz 8 tygodni.
Tak, po 16 się urodziła. Wow, czyli urodziny! Dwumiesięczne.
<laughs> Urodziny dwumiesięczne, dwumiesięcznica.
Tak. Luty, marzec, kwiecień. 3 miesiące? Nie. Nie no, tak szybko ten czas leci, niemożliwe.
No teraz jest maj.
W lutym się urodziła, 16 luty.
No to 16 luty, marzec, kwiecień, no to 3 miesiące, no.
Wow! Happy birthday! <laughs>
To już stara, już stara. <laughs>
Już to nie, jak ten stary czas zapierdziela, to jest chore.
A jaka to jest rasa?
Kurde, jakaś to nie jest z hodowli kota nic, więc to nie jest czysty. <gasps> Co ty robisz? Ała! Nie jest czysta rasa, ale jest w jakiejś części Brytyjczyk, ale wygląda jak, ma uszy jak Szkot.
No właśnie tak specyficznie, no.
Więc szkocki Brytyjczyk, tak jak ja.
Dopasowałeś do siebie.
I w Polsce, i Polak. <laughs> No tak.